Zaczęliśmy dzisiaj najmocniejszy odcinek, po prostu prosto z Malagi. Zobaczcie sami, co dokładnie mamy, jaki wielki budżet mamy, a jedyne, co wam mogę zdradzić, to tyle. Tylko tyle. Więcej nie możecie wiedzieć.
Czekaj, jeszcze raz. Nigdy nie zostawia się mu pieniędzy.
Ale ten duży plecak był brzydki!
Byłeś w tym sklepie z operatorem czy nie?
No nie, operator był z Kacprem.
Ja To jaki cel?
W toalecie. Żebyśmy nie mieli tego plecaka brzydkiego.
Masz paragon? Ja pierdzielę, chłopie. Idziemy to zwrócić Natalia. Nie, tak.
Przecież mamy resztę kasy, no. Ej, ale cały dzień będziemy z taką chodzić. Teraz
A, czekajcie, przecież ja odebrałem jedzenie, ja mam jedzenie.
możemy chodzić i robić zarąbisty content.
Zawalista akcja, zawalista akcja, mega śmieszna, pomysłowa.
O Jezu! O Boże!
Kubicki, masz
Przepraszam, widzowie! <laughs> Jeśli któraś zasówka jest ban?
Mamy jutro jak na 14.
Ej, kurwa, nie wrzuciłem na story tego.
Aktualnie poprosiłam panią, żeby kupiła nam coś na chleb, na przykład ser.
Że live jest w ogóle.
I
Ej, a przecież mówiłem, że wrzucam, że jest live. Czemu ja o tym zapomniałem? W ogóle z takim filtrem miało być. Przecież ktoś mi przypomniał i mówiłem, że wrzucam, a nie wrzuciłem.
A few inches later.
Aha.
Gościu, ja model.
Very nice.
Pani się zgodziła, więc bardzo fajnie.
Obie drużyny znajdowały się blisko plaży i w pewnym momencie na siebie wpadły.
Słuchajcie, mamy do was deala. Mamy taki problem. Przyjechaliśmy ogólnie z Polski i nie mamy pieniędzy. Czy jesteście w stanie kupić jakieś jedzenie albo chociaż cokolwiek?
Kupiliście torbę? Zadymka. Zadymka piu piu.
Torbę? Kupiliście torbę? No ja kupiłem torbę.
No nie pytaj, to prawda, byłem
Nie pytaj, no.
Musicie wygrać ze mną i z Michem przepychance
Kiedyś była taka piosenka, o nic nie pytaj, zapomnij, co było.
wodnej. Wygracie, możecie zrobić zakupy za 20 euro w sklepie spożywczym.
My za nic płacić nie możemy, ale oni kupić nam mogą. A jak już ich spotkaliśmy? Ja cię przytrzymam na tyle, że nie spadnę.
Olek, nie
Dobra.
Robimy to! Okej, robimy to!
Kupiliśmy taki fartuszek dla przegranej drużyny. Tak.
Drużyna przegrana wybiera jedną osobę, która musi chodzić w takim fartuszku.
Uwaga, uwaga.
To powinno być dla wygranego.
Świetny jest!
I na panel jeszcze.
Piękne, piękne widoczki i goła dupa.
Albo na panel trzeba w tym wyjść. Powoli!
Start! Ja
Let's go!
Nie wiem, co się teraz dzieje. Wchodzą do wody i się cieszą?
Mamy jedzenie za 30 euro!
Fartuszek zostaje w naszej drużynie. Gratulacje, naprawdę. Szacun.
Dzięki.
Zegarek mi spadł! Tam Dominik pociągnął mnie za rękę w ostatniej chwili. No i zegarek za dwie stówki mi spadł.
Wspólnie zadecydowaliśmy, ale wybieramy Natalię.
Nie, no, a ja jeszcze nigdy ci już nie podam ręcznika.
Teraz
nigdy.
I na panel.
Ej, no nie, specjalnie białe spodnie sobie kupiłam, no.
Przechytrzyliśmy ich, myśleli, że jak dadzą dwóch najwyższych, to im się uda. A jaką tyczkę łatwiej przewrócić? Dużą czy małą? Wiadomo, że dużą, także daliśmy świetnie radę.
Mega mieliśmy vibe, mega się też uważam uzupełnialiśmy z Olkiem. To była najlepsza praca, z jaką kiedykolwiek miałem do czynienia tutaj w programie oczywiście.
Słuchajcie, jesteśmy po dzisiejszym najcięższym zadaniu.
Ale nie powiem wam niestety, co to było, dlatego że to wszystko macie na naszym kanale, także wbijajcie to obczaić, ale serio było grubo.
Mała podpowiedź? Mam na sobie ręcznik.
A ja nie mam na sobie majtek.
Także obczajcie.
Jak się dopełniają.
Zachęcili, zachęcili.
Fajnie, że przejęliście kanał Karola na naszym kanale.
A bo to jest u Karola?
Idziemy do fancy restauracji.
Ona zamawia najdroższe żarcie, ona zamówi
Mi się wydaje, że jest duży chaos w tych ich odcinkach. Taki bardzo dziwny chaos. Też widziałem jakiś wywiad, że Friz coś tam gada, że to te twoje 5 minut ma lepsze zasięgi, że w ogóle jest lepsze. Tylko że tu jest zasadnicza różnica, że tamte twoje 5 minut było na nowym kanale, a to jest na kanale Friza, więc tutaj ogólnie algorytm pcha ten program, a nie sam program w sobie. To jest moje zdanie. Według mnie to jest chyba gorsze. Chociaż tamtego tak nie oglądałem na streamach, ale niektóre odcinki sobie przelatywałem. I tak widzę też po komentarzach, że chyba bardziej się ludziom wtedy podobało niż teraz. Natomiast to mi się wydaje odrobinę zbyt chaotyczne wszystko.
Podejdzie i zapyta się, czy nie szukałem kogoś na zmywak.
Bo teraz mam pomysł, że po prostu zrobię Michowi zdjęcie. Chcę zawrzeć jakby na tym Instastory, że tak wygląda człowiek.
To już było na tym kanale u Friza, te twoje pierwsze 5 minut? A nie mieli nie było takiego nowego kanału? Twoje 5 minut, co się nazywał? Aha, czyli też było u Friza, okej. I to ma lepsze zasięgi niż tamto? Teraz to będzie ciężko będzie obczaić, no bo pewnie tamte odcinki teraz mają po kilka milionów, bo są już jakiś czas. Twoje 5 minut. No pierwszy odcinek, a te reszta też?
Że jesteście trzema chamami.
Nie, pierwszy odcinek był tylko na tak jak mówiłem, pierwszy odcinek był na kanale Friza, a już drugi odcinek był na nowym kanale, który się wtedy nazywał Twoje 5 minut, a później zmienili nazwę na Genzie.
Bardzo mnie cieszy, jak
To ja nie oglądałem dzieciaczki i lepiej wiem od was?
To słabo. Słabe z was teamsówki są. W takim razie.
Który właśnie zgubił zegarek w wodzie. No smutek! Michu, wyglądasz, jakbyś miał się zaraz zestrać ze śmiechu. <laughs> Dzięki. To moje Instastory.
Słuchajcie, my właśnie wykonaliśmy jeden challenge, a żeby dowiedzieć się, dlaczego Natalia chodzi dzisiaj cały dzień i jutro na panelu jest w fartuchu z Malagi, wpadajcie na odcinek.
Dobra, w takim razie jedziemy do restauracji El Tintero. Zamówimy sobie luksusowe autko, żeby do niej podjechać. Tam też jest luksusowo. Dzisiaj jemy na bogato.
Jest to dla mnie najbardziej chyba hardkorowy, dobra, oprócz robaków, odcinek w ogóle w tym programie, a bawię się najlepiej.
No.
W tym momencie możemy wykreślić pierwsze zadanie, czyli spędź czas nad morzem.
Brakowało nam tej kamery. Nie wiem, jak ja wróciłam do domu, to miałam takie, kurczę, chciałabym nagrać tą setkę, coś powiedzieć. Nawet wyciągałyśmy telefon w aucie, tak, i nagrywałyśmy. I stwierdziłyśmy, kurde, dawaj, ćwiczymy, wyciągamy telefon i robimy zakupy dla drużyny niebieskich za 30 euro.
Ty, bo bagieta jest tańsza jeszcze.
To dawaj dwie bagiety. Słodkie bułki, super. A też dla Poli. Pamiętajcie o Poli, że ona nie może glutenu.
A, no bardzo
Nie.
proszę. Chcę wam podziękować za dary złożone w tej ofierze.
Pola nie może glutenu.
Tutaj Uberek, luksusowe auto. Pakuj torbę Gucci, do bagażnika Merola, ziomek siedzi w garniaku. Dobra, teraz będziemy rozmawiać z ziomkiem przez translator po hiszpańsku.
Chłopacy dadzą na pewno bardzo duży napiwek.
Te darán una gran propina seguro.
No jak widać, mamy dziś dużą liczbę pieniążków, no to bardzo dobrze ją wykorzystamy. No.
Połowę tych pieniędzy, co mamy dzisiaj do wydania, wydaliśmy na Gucci torbę.
No y lo gastamos en un bolso Gucci.
Słuchajcie, właśnie ogarnęliśmy, że tam ludzie robią jogę i bardzo, bardzo chcemy się podłączyć. Może się nam uda wkręcić, tak wiecie.
Zresztą to też jest forma spędzania wakacji, kochani, więc bardzo, Bardzo dobra decyzja.
Tak, na sportowo, sportowe świry.
I to jest wypoczynek aktywny, nie?
Tak, dobrze.
Góra!
Aha, w takim sensie. Jakie to szybkie!
Nie, i to już jest zjebane, bo ludzie pewnie sobie robią jogę w spokoju, nie? A jakieś influ gówna przychodzą i drą ryja. Góra, góra! I no to tak, to nie wiem. Wiem, że Friz ostatnio opierdalał ich za to, że nagrywają cudzych ludzi i psują im dzień, bo jak ten kręcił bajerę do jakiejś pani, co sprzedawała w tym, gdzie ona sprzedawała? W second handzie, nie? No i oni, wiecie, jogę, żeby się jakoś tam wyciszyć, a tu oni au.
Ej, ale to wchodzi, to naprawdę wchodzi. Jest, ostatni, ostatni! Jest!
Thank you so much.
No change, no change.
No change.
For you, for you.
All.
To żeśmy dowalili ekskluzywną restaurację. Wygląda git.
Ja powiedziałem, że wygląda git?
No dopiero się mi powiedziałeś.
Ja powiedziałem? Ja ci pokazałem opis tego.
A, ale opis był zajebisty.
No opis był fajny, opis był fajny.
Jesteśmy tragiczni. Ej, ale dziewczyny się wkurzą. Znowu.
To wygląda gorzej niż buda z kebabem.
Ale czego się spodziewali, dając 10 koła chłopakom, którzy nigdy tyle w ręce nie mieli?
Tak, pomyśleliśmy właśnie nad tym, że trzeba zmienić nazwę filmu naszego.
Jak straciliśmy 10 tysięcy złotych i wylądowaliśmy na ulicy.
Z drugą grupą.
Chciałem troszeczkę z ukrycia ich nagrać. Jak z Topolą? Co ona robiła takiego?
Ola po prostu była naburmuszona wyraz twarzy i każdy ją odbierał negatywnie.
O, i to mi się podoba. Okej, zwracam honor temu typowi z Genzie. Nagranie z ukrycia. Bo właśnie tego ludziom najbardziej brakuje, że oni nie pokazują tak naprawdę relacji między sobą. Jak zawodnicy między sobą, czy się lubią, czy się nie lubią, co o sobie myślą. I że tego brakuje w tym programie, nie? Że oglądacie tylko jakiś content i wszystko jest takie udawane, a tak widzowie chcą poznać prawdę, czy Pola jest lubiana, czy ten jest lubiany, co o Poli sądzi, nie wiem, Marysia, Krysia. Mniej więcej coś w ten sposób.
Tak naprawdę ani jednej sytuacji jeszcze nie było takiej, w której ktoś na przykład coś mocnego do kogoś powiedział, ani nie było jakiejś mini spinki, więc mam nadzieję, że będzie taka sytuacja, żeby ocenić też, jak się zachowują w takiej sytuacji.
No ja na przykład z nią nie gadałam.
Tylko więcej
Wydawało mi się, że mamy spinę.
No, totalnie. No ja w sumie się z Polą trzymam właśnie od pierwszego odcinka, nie? I ja na przykład widzę straszną różnicę między dzisiaj a pierwszym odcinkiem.
Ale to tak...
Kasia bardzo mało się odzywa.
Oj, Kasia, wstydka dzisiaj
Ej, słuchajcie, co się dzieje? Natknęliśmy się przypadkiem na jakiś koncert z światem.
Ej, ale klimat. Ale przepięknie. Cudowne, no.
Nie martw się, ja nie gryzę.
A ona?
To wygląda jak scena z jakiegoś Harry'ego Pottera, jak tutaj miał zaraz jakiś pokaz magiczny
O, drama z Gargamelem i generatorem frajdy będzie.
się wyda.
Bo chłop zachwyca się Harrym Potterem, że to coś dobrego, a to jest zło. Bo autorka Harry'ego Pottera powiedziała brzydko. Będzie drama z lewicą. Już mają pierwszą dramę.
Super! Jak widzicie, totalnie przypadkowi ludzie się teraz do nas dołączają i impreza chyba się dopiero rozkręca.
To mogą sobie zaznaczyć, że tę aktywność zrobili.
Więc chyba nie musimy nawet szukać klubu.
You gave it away.
Co się dzieje?
Zrobiliśmy taki performance, że to jest szok w ogóle. Dla mnie to było coś magicznego po prostu.
Nie wiem, ja jakoś chyba już jestem uprzedzony do nich, nie? Ciągle mi się wydaje to fałsz, że to tak naprawdę nie idzie od nich, tylko to idzie pod content. Chyba przez to, że Friz tak gadał, że róbcie pod content, róbcie pod content. Że tak naprawdę nie znam tych ludzi, mimo że oglądam piąty odcinek. I nie wiem, czy oni naprawdę są tacy, że o, szaleni są, czy robią to, bo trzeba, bo kamera, bo Friz będzie zły, bo wyrzucą ich z odcinka. Tak właśnie nie wiem, nie? Jak teraz patrzę, jak się cieszą, to może już jestem na tyle uprzedzony przez te wszystkie odcinki, że nie widzę w tym prawdy. Dlatego od razu mówiłem, że to idzie w złym kierunku. Ale może jestem uprzedzony, nie? Może oni tak na co dzień puszczasz ich i oni drą ryja, biegają, przywracają się. Może tak jest. Życie może tak wygląda. W lesie tak nie ma, nie?
Tak, jestem z was dumny.
Wow. Na szybkości udało nam się znaleźć restaurację Donaines. Chodź Kacper, zaakceptuj to tym razem ty.
No to wygląda bardzo ładnie.
Przepraszamy.
To jest nasza restauracja.
Pomyliło nam się trochę.
Mieliście tylko jedno zadanie.
To czemu nam nie napisaliście, żeby na przykład nie jechać?
Byliśmy ciekawi waszej